Panie doktorze, co pan właściwie robi w tym moim zębie? To pytanie często zadawane endodontom z mojego zespołu. Dziś w ich imieniu postaram się Wam opowiedzieć, jak wygląda leczenie kanałowe krok po kroku. W pierwszym etapie lekarz usuwa zainfekowaną miazgę. Tkankę zęba, która jest w stanie zapalnym lub martwa i zwykle pełna bakterii. To taka czerwona masa wewnątrz korzenia, która gdy jest zdrowa, odżywia ząb. Następnie lekarz precyzyjnie oczyszcza wszystkie kanały korzeniowe specjalnymi narzędziami pod mikroskopem. Struktury te są tak małe, że gołym okiem nie da się tego zrobić wystarczająco dobrze. To jak czyszczenie rurki o średnicy ułamka milimetra. Oprócz mechanicznego czyszczenia, przestrzenie te przepłukiwane są specjalnymi płynami dezynfekcyjnymi, aby pozbyć się wszystkich bakterii. Na końcu kanały szczelnie wypełnia się specjalnym materiałem, aby bakterie nigdy już tam nie wróciły. Zazwyczaj wszystko odbywa się na jednej wizycie, oczywiście w znieczuleniu. Często potrzebne jest jeszcze wzmocnienie zęba, ponieważ po leczeniu kanałowym najczęściej jest osłabiony. Dobrze wykonane leczenie kanałowe przez doświadczonego endodontę pod mikroskopem może uratować Twój ząb. Kluczem jest jakość leczenia. Masz pytania o leczenie kanałowe? Obserwuj mój profil. Wyjaśniam wszystkie tajniki leczenia stomatologicznego.